Szczęść Boże. Drodzy Państwo, często tak bywa w życiu, że życie nas zaskakuje. Wszystko jest w porządku, jest miło i fajnie, kiedy to są miłe wydarzenia. Ale czasami niestety życie nas zaskakuje w sposób, który budzi nas olbrzymi lęk i poczucie bezradności, bo nie bardzo wiemy, co zrobić. I właśnie wobec takiej sytuacji Fundacja Mocni Miłością chce wyjść naprzeciw. Bo otóż 11. raz z kolei organizujemy kurs z opieki nad osobami obłożnie chorymi, czyli takimi osobami, które wymagają takiej opieki w łóżku. Mamy już ogromne doświadczenie. Prowadzimy ten kurs już 11. raz. Przeszkoliliśmy kilkaset osób. Kurs prowadzą profesjonaliści w swoich dziedzinach, czyli lekarz, pielęgniarka, rehabilitant, psycholog, terapeuta zajęciowy, dietetyk, pracownik socjalny i szereg innych osób, ksiądz. I chcemy w tym kursie jak najszerzej pokazać, jak można się zaopiekować osobą chorą, jak można jej ulżyć w cierpieniu i pomóc w takich najprostszych, codziennych czynnościach. Kurs trwa 3 miesiące. Spotkania są w poniedziałki zasadniczo wieczorem. To są wykłady. One będą się odbywać w takim centrum organizacji pozarządowych w Kaliszu przy ulicy Babina 1. Jak ktoś wie, przy lewym profilu Asnyka. Oraz zajęcia warsztatowe, które będą się prawdopodobnie odbywać tutaj na terenie naszej fundacji przy ulicy Szewskiej. Rozpoczęła się już rekrutacja. Rozpoczynamy z kursem 15 września. Serdecznie zapraszamy do zapisania się, bo nigdy nie wiadomo, kiedy takiej umiejętności życie od nas będzie wymagać. A może już jesteście Państwo w sytuacji, kiedy macie taką osobę chorą w swoim domu. Kurs jest całkowicie bezpłatny. Kończy się takim specjalnym certyfikatem, który jest potwierdzony przez Uniwersytet Kaliski, ponieważ od lat współpracujemy z tą uczelnią w tym zakresie. Trzeba zgłosić się. Taką ankietę zgłoszeniową można znaleźć na stronie naszej fundacji mocnimiloscia.pl pod zakładką do pobrania.
Tam znajduje się formularz. Gdyby ktoś tego nie zrobił wcześniej, może przyjść na pierwsze spotkanie, czyli 15 września na godzinę 18 do kościoła Matki Teresy na Ogrodach, na mszę świętą, którą rozpoczniemy ten kurs i tam później wypisze odpowiednie dokumenty, wypełni. Cieszę się, że będziemy mogli się spotkać na tym kursie. Serdecznie go Państwu polecam i rekomenduję. Dziękuję za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.